Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, to się tam szykuj pomału. Bo dzisiaj się spodziewam nie lada gości, chłopie. Z New Jersey przybędą George McPherson, Kevin McGanagal i Denis O'Brien, chłopie. Także oporządź mi ubojnię, chlewnię i oborę. Bo nowy kontrakt, chłopie, podpiszemy na melonkę i głowiznę. Chłopie, potężny kontrakt się szykuje. Także oporządź mi tam to wszystko, zwołaj Protazego, Gniewomira, Ziemowita, Dobromira, Mieszka, Bożydara, Justyniana, starego Serafina, głupiego Felka. Wszystkich zwołaj, chłopie. I jeszcze Stacha zwołaj. Wszyscy mają zasuwać aż miło. Macie mi tam wszystko oporządzić. Działajcie mi i żebyście mi byli!